Ja już jestem po jednej pracy, wróciłam z Dębicy do Rzeszowa i lecę po coś do jedzenia, bo powiem Wam, że zgłodniałam. Chodźcie, zobaczmy, co znajdę dobrego keto. Jeśli chodzi o trasę i bycie keto, to oczywiście jest to możliwe, tylko zależy od tego, co wybierzemy. Możemy wybrać sieciówkę znanego fast fooda, ale możemy również stanąć na stacji typu Orlen albo innej stacji. Co tutaj mam dobrego, już Wam pokazuję. Mamy oczywiście kabanosy. Kabanosy są przeróżne, możecie wybrać, jakie chcecie. Ja akurat wybrałam dzisiaj z kurczaka. Paluszki serowe, powiem Wam, że bardzo lubię te paluszki serowe, ogólnie paluszki serowe, czy to z Biedronki, czy właśnie stąd. Też bardzo szybka przekąska. Tutaj jeszcze fajnie macie, bo możecie sobie oderwać, zjeść, włożyć do torebki i mieć na później. O ile mogę się oprzeć słodkiemu, tak wiecie, normalnie, będąc na keto, to niestety my kobiety mamy czasem problem. Wolę mieć niż nie mieć, dlatego dzisiaj zdecydowałam się na słodkie, po prostu w razie W będę miała. Tutaj mamy ciasteczko, ono ze składem jest takie o, ale jest bez cukru, ma mało węglowodanów, także jest ok, jeśli chodzi o ten lepszy wybór. I mamy jeszcze liofilizowanego batona, tylko tutaj uwaga, jest bardzo dobry, pyszny, tutaj jest bardzo mało w ogóle kalorii, czegokolwiek tu jest mało, wszystko jest tutaj bez cukru i powiem Wam, ile tutaj, o, mamy, wiecie ile w takim batoniku? 33 kalorie. Tylko powiem Wam, że jeśli będziecie go jedli, to na pewno nie wychodźcie od razu do ludzi. Zobaczcie sobie w lusterku, jak wyglądacie, bo tu się dosyć klei do tych zębów, <laughs> także uważajcie. Takie ode mnie polecajki. Dajcie znać, co Wy byście wybrali w stacji benzynowej, no bo tylko to jest po drodze na autostradach. Także zapraszam do komentarzy. A no i oczywiście kawa. Kawa musi być. Jedziemy dalej.